O tej porze roku ciemno robi się już po 15. W taką szarówkę dzieci wracające ze szkoły nie zawsze są widoczne dla kierowców. Aby były bezpieczne, zadbajmy, by miały na sobie elementy odblaskowe i pokazujmy im, jak odpowiedzialnie przekraczać jezdnię. Pamiętajmy też, że odblaski powinni nosić również dorośli.
Promujemy to bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o pieszych poruszających się poza terenem zabudowanym. I tutaj musimy mieć tą świadomość, że tam obowiązuje pieszego korzystanie z elementów odblaskowych. Może to być ten niewielki element odblaskowy w formie opaski noszony na ręku, wskazane by było też i kamizelki, tak? Albo jeżeli nie mamy tych odblasków, wystarczy z telefonu włączyć latarkę czy posiadać taką latarkę. Abyśmy byli widoczni dla kierujących nadjeżdżających z naprzeciwka. Należy też pamiętać, że zawsze taki pieszy poza terenem zabudowanym, gdzie nie ma tej drogi wskazanej chodnika, poruszamy się lewą stroną. Czyli te elementy odblaskowe powinny być umieszczone na prawej ręce, w odpowiednim miejscu, tak jak mówię, żeby było to widoczne dla kierującego nadjeżdżającego z naprzeciwka.
Mimo nieustannych apeli o uwagę za kierownicą i ostrożność podczas wchodzenia na jezdnię, w Polsce cały czas dochodzi do potrąceń pieszych. Kierowcy ponoszą odpowiedzialność karną, jednak to piesi tracą w takich wypadkach zdrowie, sprawność, a niekiedy życie.
To, że pieszy ma to pierwszeństwo przed nadjeżdżającym pojazdem, który zbliża się do przejścia dla pieszych, to nie znaczy to, że możemy wtargnąć. Dbajmy zawsze o to swoje bezpieczeństwo. Te warunki, tak jak o tym mówimy, one się zmieniają. Bardzo szybko zapada zmrok, robi się ciemno. Często osoby ubrane są w ciemnych kolorach, niewidocznych dla kierującego. Dla własnego bezpieczeństwa bądźmy na tyle ostrożni i czasami, jeżeli trzeba, ustąpmy tej drogi, tego pierwszeństwa osobom kierujących pojazdami.
Widząc nadjeżdżający samochód, upewnijmy się, że kierowca się zatrzyma lub poczekajmy, aż przejedzie. Szczególną ostrożność zachowajmy zwłaszcza po zmroku. Warto też zaopatrzyć siebie i swoją rodzinę w odblaski. Jeden kosztuje około 2 zł. Pamiętajmy, że nikt nie zadba o nasze bezpieczeństwo tak skutecznie jak my sami.